Nie tak dawno spotykaliśmy się na oczyszczalni ścieków na osiedlu Jamno. Tam najpierw rozpoczęliśmy pracę, a później byliśmy przy odbiorze dużej stacji, dużej farmy fotowoltaicznej na 0,95 MW pika. I to jest największa instalacja, która powstanie i została wybudowana przez Miejskie Wodociągi i Kanalizacja. Przyszedł czas na kolejne etapy, tym razem na stację uzdatniania wody w Mostowie. Stację, która zapewnia mniej więcej 60-65% zapotrzebowania na wodę dla mieszkańców Koszalina i tych, którzy również korzystają z wody wyprodukowanej przez Miejskie Wodociągi i Kanalizacja, czyli innych miejscowości, które są również wpięte w ten system. Na stacji w Mostowie powstanie kolejna farma fotowoltaiczna, tym razem mniejsza o mocy niemal 0,4 MWp. To jest miejsce, gdzie zużywamy bardzo dużo energii elektrycznej, która, jak doskonale wiemy, w ostatnich miesiącach ceny zmieniają się można powiedzieć, że w szalonym tempie, bo ta dynamika wzrostu daleko odbiega od oficjalnych danych związanych z inflacją, stąd poszukiwania oszczędności, tak żeby zaoszczędzić z jednej strony na kosztach eksploatacji, ale z drugiej strony też, żeby ten wzrost kosztów nie przekładał się tak mocno na mieszkańców Koszalina. To jest kolejny projekt realizowany przez Miejskie Wodociągi, tym razem w Mostowie na działce, którą Miejskie Wodociągi już zakupiły. Można powiedzieć, że w dniem dzisiejszym przechodzimy już do fazy realizacji, czyli fazy związanej z zaprojektowaniem i z budową tejże instalacji. To będzie oczywiście, przed nami jest oczywiście przetarg i wyłonienie głównego wykonawcy. Szacujemy, że koszt tej inwestycji to 1 700 000 złotych netto. Tyle będzie kosztowała. Kolejny etap, o którym już Miejskie Wodociągi mówią i nad którym pracują, to jest kolejne ujęcie wody w mieście Koszalin, niedaleko stąd. Na tym ujęciu to jest miejsce, gdzie uzdatnia się i wydobywa wodę do mniej więcej 40% potrzeb mieszkańców Koszalina, więc najpierw to największe Mostowo, a później kolejne ujęcie tu już w Koszalinie. Stacja nie będzie podłączona do systemu zewnętrznego, no z racji tego, że jak Państwo doskonale wiedzą, zmieniają się i to bardzo dynamiczne też warunki tak zwanego prosumenta, czyli tych, którzy produkują z właśnie w postaci czy to fotowoltaiki, czy innych odnawialnych źródeł energii produkują prąd i sprzedają. Te warunki sprzedaży tego prądu zmieniają się, zwłaszcza dla osób indywidualnych, ale również dla tych, którzy mają te farmy i produkują większe ilości prądu. Stąd można powiedzieć, że ta instalacja będzie pracowała w trybie zamkniętym. Ona nie pokrywa całości zapotrzebowania ujęcia wody w Mostowie, stąd jest taka możliwość, że nawet jeśli w maksymalnym wymiarze będzie pracowała, to całość prądu zostanie zużyta na terenie ujęcia wody.
Ja teraz dopowiem o tych programach, które żeśmy sobie narzucili 4 lata temu, a mianowicie program zarządzania ciśnieniem w sieci. I tutaj zeszliśmy do ubytków na sieci z dwucyfrowego wyniku na 7%. To jest bardzo dobry wynik. I jeszcze, szanowni państwo, będziemy schodzić, bo gościliśmy w piątek attaché Królewskiej Ambasady Danii, który był wcześniej wodociągowcem. I jedziemy na wizytę studyjną do Danii. I jak nam powiedzieli, w firmach wodociągowych w Kopenhadze i wokół Kopenhagi zeszli do ubytków do 5%. I to będzie nasz cel i będziemy do tego celu dążyć. Natomiast drugi program zarządzania ciśnieniem sieci wodociągowej to właśnie program na stałe ciśnienie, żeby było mniej awarii. I tym będziemy się kierować, żeby jak najmniej awarii było na naszych sieciach. I właśnie na tą wizytę studyjną jedziemy. Myślimy, że podpatrzymy, kupimy jakieś rozwiązanie takie, żeby to stałe ciśnienie utrzymać. Natomiast nie ukrywam, że zapotrzebowanie własne na gaz i prąd 60-80% to zadanie rzeczywiście bardzo trudne. I tak jak powiedziałem wcześniej, rozpoczęliśmy modernizację gospodarki osadowej. Tutaj dziękuję panu prezydentowi, że zgodził się nas zgłosić do Polskiego Ładu na program duży za 65 milionów złotych. No, problem jest, czy dostaniemy te pieniądze i czy w tą gospodarkę osadową wejdziemy, bo to jest mus. To jest po prostu mus. Tam będą zamknięte zbiorniki fermentacyjne, własny gaz, kogeneracja, własny prąd. Ale to jest kwestia rozstrzygnięcia tego konkursu. Myślę, że w maju, chyba czerwcu będzie rozstrzygnięte, czy się załapiemy na te pieniądze Polskiego Ładu, czy nie. Jeżeli nie, jesteśmy przygotowani, będziemy składać, jak tylko pieniądze unijne trafią, więc program odbudowy, jak tylko trafi, będziemy aplikować o te środki zewnętrzne. W najbliższym czasie też w tej sprawie zbierze się na oczyszczalni zarówno nasza Miejska Komisja Gospodarki Komunalnej, jak i także zaprosiliśmy Komisję Budżetu do spraw samorządowych województwa Urzędu Marszałkowskiego naszego województwa. I myślę, że też pokażemy, że to po prostu, co będziemy robić na oczyszczalni z gospodarką osadową, to jest po prostu mus i musimy to zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o farmę fotowoltaiczną, to tutaj, tak jak wcześniej zapowiadaliśmy z panem prezydentem, tak już pan prezydent powiedział, jest drugi etap, a więc SUW Mostowo, stacja ujęć w Mostowie. Jest to 380 kilowatopików i mamy wszystko przygotowane w systemie Zaprojektuj Wybuduj. Oczywiście trwają jeszcze ostatnie uzgodnienia z Energią. Energa, operator, oczywiście tu chodzi o Energa operatora. Nie jest to łatwe, że milionowy płatnik do energii, łatwo się go oddaje. Natomiast musieliśmy zrobić w takim samym systemie zamkniętym, jak mówi pan prezydent, jak na oczyszczalni, że bierzemy pod własne potrzeby i dzielimy ten projekt na dwa etapy. A mianowicie robimy fotowoltaikę właśnie teraz na Mostowie, robimy fotowoltaikę później na ujęciu w Koszalinie i w drugim etapie wszędzie będziemy budować magazyny tej energii elektrycznej, gdyż jak wiemy, sieci energetyczne są pełne, jak mówi pan dyrektor energii, do szklanki już nie można nic wlać, bo się wylewa, się przelewa. No w związku z tym, zanim sieć się odbuduje w Polsce, to niestety my nie możemy działać bezczynnie i musimy budować te magazyny energii. To nie jest tanie, ale musimy to zrobić, żeby właśnie zmierzać do tej granicy 80% na własne potrzeby. Wtedy nam regulator nie zagrozi z taryfą, nie będzie nam na siłę obniżał taryfy i nie będzie wychodził poza swoje kompetencje, bo ruchy cenowe nośników energii nawet 400%, 300%, jak będziemy mieli swoich własnych za 80, na 80%, nie będą dla nas groźne. W przyszłości myślę, że tak już jest w Danii, że firmy wodociągowe sprzedają energię. Może gazeta się przewróciła. Może tak będzie u nas. Co prawda szron na głowie jest coraz większy. Szron na głowie jest coraz większy, ale w sercu maj myślę, że jeszcze zdążę. Może do tego doczekam, że tak zrobimy. Na razie wszystko idzie zaplanowane, zgodnie z planem. Oczywiście tutaj chcę powiedzieć, że od Duńczyków dowiedzieliśmy się, że ten regulator duński, odpowiednik Wód Polskich, będzie się kontaktował z naszym regulatorem, tak żeby opłynnić tą współpracę między wodociągami a naszym regulatorem, bo tam są fundusze inwestycyjne, fundusze innowacyjne i to, co wodociągi muszą zrobić, to po prostu mają pieniądze z czego zaczerpnąć i to robią. U nas na siłę obniżanie taryfy, Na siłę obniżanie taryfy, a chcę powiedzieć, że nasza taryfa jest, jeżeli chodzi o ścieki, prawie 36% niższa od średniej w województwie, a na wodzie 18% niższa niż w naszym województwie ogłoszonej przez Wody Polskie. Takie na siłę obniżanie taryfy bez możliwości normalnego inwestowania nic nie da. Doprowadzenie do dekapitalizacji spółki, majątku spółki jest po prostu niewłaściwe, a później odbudowanie tego będzie jeszcze trudniejsze. W związku z tym muszą powstać te fundusze inwestycyjne, fundusze innowacyjne, także to, co musimy zrobić, po prostu musimy zrobić, uniezależnić się od właśnie nośników energii przy tak raptownych podwyżkach. Chcę Państwu tylko powiedzieć, że po zatwierdzeniu ostatniej taryfy, która trwała, zatwierdzanie trwało 9 prawie miesięcy, mamy do zapłaty w tym roku, jeżeli zużyjemy tyle samo energii i gazu co zeszłego roku, ponad 4 miliony 200 tysięcy więcej. A spółka wypracowała zysk na poziomie 4 milionów netto. To proszę zwrócić sobie uwagę, jak my mamy to zapłacić. To muszą wyciągnąć z tego wnioski Wody Polskie, a więc regulator. My nie mamy nic przeciwko regulatorowi, ale to wszystko musi mieć ręce i nogi, jak ja to powtarzam. I tak jak mówiłem już niektórym dziennikarzom, że na koniec roku spółka wystąpi z wnioskiem do Wód Polskich o skrócenie taryfy, bo te inwestycje po prostu musimy zrobić.